Tutaj robią w tej sytuacji. Dobra, zjedzmy sobie koksika. Wlećmy sobie w nich. Może tutaj nie, no to jest bez
Siemaneczko, siemaneczko, nie wiem, jak mnie słychać. Dobra, jest w sumie okej. Dobra, dobra. Odpalamy. Dobra, no i myślę, że pierwszy cheat od razu wlatuje. Czyli lecimy sobie Doomsday. I ogólnie będzie to polegać na tym, że będziemy coraz mocniejsze cheaty włączać. Mam tutaj kilka fajnych rzeczy przygotowanych. No i co? Pierwszy CraftCube. Chodzimy sobie... O Boże, gdzie to było? A na placu. Jest. No i co? Szybciutko jeszcze sobie musimy bić. Dobra, chyba spoko widać. Dobra. Tutaj wchodzimy oczywiście na ANARCHIA Practice.
Dobra, musimy oczywiście załadować sobie tekstur paka. W ogóle sorry, że mam takie głosy, po prostu jestem chory i mam mega katar. O! No nie gadajcie. Nie, nie, nie. Czyżby mnie nie chciało dodać? A spróbujmy na przykład na chest PvP. O dobra, no to już normalnie. Czekajcie, odpalam już ekran. Myślę, że to już sobie zagramy normalnie. No to jak widzicie, jestem na odpale totalnym. No i co? No i będziemy próbować sobie tutaj podjeżdżać jakichś ludzi. Nie wiem, ile to jest. Dobra, jest mega spoko frekwencja, że tak powiem. Więc od razu sobie sprawdzamy skrzyneczki. 5 kafli w ogóle mam na koncie. To jest serio powalone. No i co? Przydałoby się kogoś znaleźć. No dobra, no to lecimy. Dobra, jeszcze... No dobra, to daily najwyżej będzie na losowanie. Dobra, jest tam jakiś Bartusek. Wjeżdżamy sobie do niego. Dobra, no i na szybciutko. Lutujemy. Nie miałem niestety nic ciekawego. Tutaj skrzynka taka. Co jest za dźwięk? Zapomniałem, że to jest paka. Dobra, kurde. O cholera. Tam jakiś ziomek chyba na elce leciał. No admina oczywiście nie ma, no bo o tej godzinie to jeszcze wszyscy admini Craft chyba są w szkole pewnie XD. Dobra, no to wlatujemy sobie do domku. Szybciutka skrzyneczka. Nic ciekawego.
Kurde, no co tak mało tych ludzi? Jeszcze potem na pewno będę z wami grać i tak myślałem, czy w sumie sobie nie zrobić takiego wydarzenia dla widzów, że jakby ja kontra na przykład 100 widzów, tylko że ja na przykład gram na cheatach czy coś. Daj, tą perełką mnie cykli. Kurde, no powiem wam, że jest tak mało tych ludzi, nie? O Boże. Nie wiem zbytnio o co chodzi. Kurde, no powiem wam, że trzeba szybko ogarnąć link. Jest tak mało tych ludzi, nie? Dobra, szybko Discordzik i tutaj wysyłamy. W ogóle zapraszam też na Discorda mojego. Także od razu jak chcecie dołączyć, to zrobię wam rekrutację, to musicie, jedyne co musicie zrobić, to po prostu napisać swój nick na czacie. No i tam oczywiście już będziecie dodani do igrzysk, jeśli się zgłosicie. Dobra, tu możemy dać... Oj, oj, tutaj nie wchodzimy. No tygryska nie będę wysyłać, bo mnie jeszcze rozwalą. Anarchia, aha. Zapomniałem, że tutaj... Gdzie tu jest czat? Dobra, no i jak widzicie... O, dobra, jest pierwszy ziomek.
Oczywiście pod X-em perełka. Wlatujemy tutaj w kolegę. Oczywiście pamiętajcie, żeby na co dzień nie cheatować, bo to nie jest dobre. Oczywiście walić cheaterów. To jest zupełnie tylko dla nauki oczywiście. Wiecie, o co chodzi. Co to są za spodnie? No to na zmianę sobie wezmę. O kurde, no to jest taki ziomeczek. Tylko czy ja chcę w niego wlatywać? Dostał. Uj, dobra perełka. Okej, no to troszeczkę dostałem. Oj, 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 no kurde. Mocno, mocno mnie tutaj ten zaorał. Łuk teraz dodają do kita. Jakiś tutaj mieczyk fajny. Ej, ja tu zdechłem, nie? Ej, gdzie ja zdechłem? Tak fyry. To gdzieś tu było, nie? No i tak już usunęły itemy. No dobra, no na razie administracja tak średnio coś wykryła, nie?
No dobra, szukamy sobie ludzi, szukamy sobie ludzi. Pamiętajcie, żeby wbić na kanał, bo już niedługo pojawi się specjał na 50, myślę, że subskrypcji. Będą to... Oż kurna. Będą to igrzyska dla widzów. Coś mniej więcej, kiedy już kiedyś były igrzyska, ale to tak średnio wyszło. Teraz mamy zamiar kupić już serwer taki porządny, żeby on nie wyrąbał, jak Aternos pół roku temu. No i myślę, że to będzie już o wiele lepsze niż to, co było wcześniej. Tak swoją drogą, zobaczymy sobie rynek. Dobra, lecimy mieczyk jakiś dobry. Dobra, myślę, że takie coś powinno nam wystarczyć. Jak na razie.